Panie profesorze, mamy za sobą prezentację raportu o tym, jak Polacy rzucają lub nie rzucają palenia. Czy obserwuje pan, patrząc na wnioski płynące z tego raportu, wolę w narodzie, żeby nie palić? 1/3 Polaków pali papierosy, a jeżeli jest taka wola wśród tych, którzy nałogowo palą, to jak oni do tego podchodzą?
Wydaje mi się, że papierosy mają już tak złą prasę, <laughs> jeśli można tak powiedzieć, że rzeczywiście nawet tacy bardzo nałogowi palacze myślą o tym, żeby w jakiś sposób, jeśli nawet nie wyjść, to przynajmniej złagodzić ten swój nałóg. I jednym z takich sposobów jest próba przejścia na podgrzewacze tytoniu. Jak zauważamy w raporcie, prawie połowa badanych, właściwie nawet konkretnie połowa badanych, ma nadzieję, że przechodząc na te podgrzewacze w tej bądź innej formie porzuci swój nałóg. Jest to dość wyraźne. Powiem nawet, że było to dla nas zaskakujące, że to jest aż taka skala. Oczywiście, by mieć pewność, że tak będzie, to musielibyśmy te same osoby przebadać na przykład za 5 lat i zapytać, czy rzeczywiście z tego nałogu udało im się wyjść. Ale to, że te podgrzewacze są jakąś nadzieją, to jest prawda. I dość istotną rzeczą jest to, że dość spora grupa osób, prawie 20%, zaznaczyło, że przejście na podgrzewacze było dla nich ostatnią deską ratunku, czyli próbowali już rzucić palenie, tam z badań wynika, że niektórzy już 3, 4 i 5 razy, nie udawało się to, w związku z tym próbują jeszcze takiej metody, bo być może ona da tą upragnioną szansę wyjścia z tego nałogu.
Jest światło w tunelu dla tych, którzy chcą dalej palić. A jak pańskim zdaniem wygląda projekcja przyszłości? Tytoń dalej będziemy konsumowali, zmieniać się będą tylko technologie, czy w ogóle odejdziemy od używek w rodzaju tytoniowych produktów?
Produkty tytoniowe zaczęły się pojawiać już w cywilizacji sumeryjskiej, pierwszej cywilizacji, jaka w ogóle istniała. Notabene w tej samej cywilizacji było też i piwo. Myślę, że w jakimś takim sposobie naszym myślenia ludzkim jest to, takim ogólnopopulacyjnym, że jednak pewna część społeczeństwa zawsze będzie potrzebowała jakiejś takiej formy relaksu związanej z używkami. I tego się nie da wyplemić. Zresztą była przecież prohibicja w Stanach Zjednoczonych, która właściwie spowodowała coś zdecydowanie odwrotnego niż chciała spowodować. Dlatego pewien procent będzie i z tym trzeba się po prostu pogodzić. Natomiast mam nadzieję, że przyszłość pokaże to, że te używki nie będą już tak inwazyjne jak papierosy tradycyjne, że z czasem ten nałóg zostanie ucywilizowany.